Są dwie rzeczy, które poprawiają humor każdej kobiecie. Po pierwsze, to słowo kocham cię, a po drugie 50% zniżka na zakupy. Na taką mieliznę mógł wpaść tylko jakiś facet. Jako kobieta mówię wam, że 100% babką czuję się zaraz po wyjściu z salonu, ale wyjątkowego salonu, Akademia Perfect Hair. Zresztą sami się przekonacie, bo teraz wyglądam tak, a już za chwilę będę wyglądała zupełnie inaczej.
W naszych 220 metrach mieści się dział męski, który mamy po prawej stronie. Pozwolę sobie pokazać. W dziale męskim głównie pracuje pan Dariusz, który jest tutaj mistrzem fryzjerstwa. I przechodzimy sobie na osobny dział pielęgnacji włosów oraz skóry głowy. Jest to bardzo istotne w naszej pracy, żeby klient w czasie mycia odczuwał relaks. Już po prawej stronie znajduje się pokój dziecinny, gdzie jak widać właśnie przed sekundą wyszły dzieci. Mamy pełen rozgardiaż. Kiedy przychodzą w sobotę z rodzicami, chcemy, żeby spokojnie miały swój czas, a mama, żeby mogła się zrelaksować. I to jest dział damski. Stylizacja włosów, farbowanie, modelowanie. Wszystko to, co dotyczy fryzjerstwa damskiego. Bardzo kreatywne, piękne usługi i nasze zadowolone klientki.
U pani Ani jest najlepiej, naprawdę. Świetny masaż głowy, który bardzo relaksuje. Wszystkim polecam.
A niech pani powie, jak to jest, jak się wchodzi do fryzjera, do salonu fryzjerskiego, to rzeczywiście jest tak, że człowiek wychodzi stąd taki wyluzowany, szczęśliwy?
To znaczy, nie wiem czy wszędzie, ale tutaj tak jest. I też prowadziłam tutaj mojego syna, który też do pani Ani chodzi. Jest bardzo zadowolony, bo ma tak trudne włosy, że tylko pani Ania sobie daje z nimi radę.
A czy to też jest takie fajne miejsce, trochę jak u psychoterapeuty się człowiek czuje?
Nie byłam psychoterapeuty, ale przypuszczam, że jest fajniej.
Akademia Perfect Hair. Włosy są moją pasją. Tak brzmi hasło, które reprezentuje Maryla Kaczmarek i tak rzeczywiście jest, bo chyba trzeba mieć pasję, żeby potrafić upiększyć kobietę i mężczyznę, prawda?
I jeżeli mamy przyjemność ze swojej pracy, jeżeli każdego dnia przychodzę do własnego salonu z poczuciem spełnienia, to to jest ta pasja. To jest to, że nie boimy się zmian. To jest to, że chcemy zmieniać klienta.
Rodzimy się z nowym pomysłem dla klienta, dla siebie. Ta pasja to jest takie podpisywanie się imieniem i nazwiskiem każdej głowy. To jest absolutnie dla mnie jak malarz przy swoim obrazie. To jest wizytówka mojego salonu.
Co trzeba zrobić, żeby ta kobieta wyszła stąd usatysfakcjonowana w pełni?
To są po prostu pewne rzeczy, które są albo ukryte, albo są za bardzo widoczne, tak? I chodzi o to, żeby pokazać to, co jest fajne na przykład, jeżeli jest schowane, a to, co chcielibyśmy dziś schować, to kamuflujemy.
Szkoda, że do fryzjera nie można przychodzić codziennie, ale jak często powinnyśmy sprawiać sobie taką przyjemność?
Czy mam klientki, które są raz w tygodniu, mam klientki, najczęściej klientki, które przychodzą raz w miesiącu do mnie. Podczas każdej wizyty poznajemy się, dowiadujemy się czegoś nowego o sobie, a to też na pewno pomaga w samej pracy.
Ile kobiet dziennie uszczęśliwiasz, wypuszczając je z pięknymi fryzurami?
Średnio, nie wiem, od 4 do 6, 7 kobiet dziennie. Całkiem miło.
Tutaj mamy część taką VIP-owską, bym określiła. Przyjmujemy tutaj klientów, którzy nie chcą być na forum czesani czy strzyżeni i lub też kiedy mają malusieńkie dzidziusie, żeby je nakarmić, żeby miały spokój, dziecko, mama. W tej części mamy dział kosmetyczny. Drobne zabiegi kosmetyczne, które odbywają się w naszym salonie dla pań, stałych klientek oraz gabinet manikiuru, pedikiuru. W krótkim czasie manikiur, pedikiur, kosmetyka oraz włosy.
Miejsce jest zdecydowanie rodzinne, bowiem zachęciła mnie tutaj do tego salonu konkretnie żona, która zresztą zrobiła na tyle dobrą reklamę, że za nią przyprowadziła również kilka swoich koleżanek. Czuję się przede wszystkim zadowolony, prawda? To jest chyba najważniejsze.
Głowy był odpowiedni, tak? Proporcjonalny.
Tak, bo to, co pani teraz zrobiła, to podoba mi się nawet. W tym momencie, jak one są podniesione i ta grzywka w ten sposób.
Tak, bo to jest linia głowy. To jest tak jak z projektowaniem ubrań. To jest odpowiednie skrojenie włosów do tej głowy. Skrojenie ubrania, materiału do tego kształtu ciała. Ta głowa jest tą wizytówką. To jest satysfakcja tego, że gdziekolwiek jest ta pani, ja wiem, że ona będzie dobrze wyglądała. To jest absolutnie największa zapłata. Najistotniejsze jest, kiedy wybierzemy już tego swojego fryzjera, myślę, że musi działać chemia. Jeżeli tej chemii nie ma między klientem a stylistą, jest o wiele trudniej pracować. Jak cenne jest, kiedy klient siedzi godzinę czasu spokojny o to, jak będzie miał fryzurę, bo wie, co będzie miał, bo nie jest w złych rękach, nie jest w obcych rękach. To jest ten relaks, to jest ten komfort, który dajemy klientowi każdego dnia.
Jestem w bardzo dobrych rękach, zresztą efekt końcowy zobaczycie już za momencik. Włosy są prostowane, wyciągane na szczotkę, po prostu rewelacja, no. A wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że tutaj nie ma dostępu żaden facet, żaden absolutnie, więc jak wychodzisz, a tam czeka na ciebie twój mąż, to on widzi efekt końcowy, jest zachwycony. Poprawić sobie humor, poplotkować, no przede wszystkim odpocząć, no i zrobić się na bóstwo. Właśnie po to przychodzimy do salonu fryzjerskiego. No właśnie, i co, Michał, jak wyglądam? Jest okej? <laughs> No to w takim razie polecam z czystą i pełną świadomością Akademia Perfect Hair. Musicie tu zajrzeć.